Dzień dobry.
Cześć.
Szczęść Boże. Dzisiaj drugi temat, który zaczynamy, czyli wszyscy jesteśmy homo, homo religiosus, czyli osobami religijnymi. I bierzemy kolejny punkt katechizmu Kościoła katolickiego. Pragnienie Boga jest wpisane w serce człowieka, ponieważ został on stworzony przez Boga i dla Boga, a w ciągu historii ludzie w rozmaity sposób wyrażali swoje poszukiwanie Boga przez wierzenia i akty religijne, przez modlitwy, ofiary, kult, medytację i tak dalej. Zrozumiałe?
Chyba tak.
Mi się też wydaje, że tak.
Dobra. Jesteście homo? Maciej?
Jestem.
No pod tym względem oczywiście, że jesteśmy, jesteśmy zresztą homo sapiens, czyli jesteśmy ludźmi, tak? Więc to podstawa.
A widzieliście tą zajawkę, jak pytali ludzi, co by się stało, jakby się okazało, że ich proboszcz jest homo sapiens, co by ludzie zrobili?
Tak, oczywiście, że wiemy, tak.
Czyli tak dla wszystkich wyjaśnienia homo religiosus, czyli to jest człowiek religijny, tak dla bezpieczeństwa.
Czyli jesteśmy.
Czyli jesteście. A macie w sobie pragnienie bycia człowiekiem religijnym?
Oczywiście, że mamy. Znaczy przynajmniej ja mam, nie wiem jak wy, podejrzewam, że wy też macie, skoro bierzecie udział w tym projekcie, więc to już chyba najlepiej świadczy o tym, że macie jakieś pragnienia związane z religią. No to jest chyba...
Ja mam koloratkę, to wystarczająco świadczy.
Ja mam żonę i dziecko też.
No to pod tym względem jestem uboższy. Bo nie mam, nie mam koloratki, żony i dziecka.
Nie masz koloratki, nie masz żony i dziecka. Ale jesteś singlem, więc też jest, też jest okej.
To też jest w pewien sposób powołanie.
Oczywiście, że tak. Dobra, ale mówimy o pragnieniu. Mamy pragnienie Boga. Wszyscy.
Tak.
Tak, to już z tym się chyba zgadzamy.
Zgadzamy się. Dobra, to jest jedna rzecz, którą wiemy. W czym to się przejawia? Ha!
No chociażby w tym, że na przykład ja chcę pójść do kościoła, chcę pójść na mszę świętą, chcę przyjmować ciało i krew Chrystusa, tak?
Super. Potrzebujemy kogoś, kto będzie sprzątał w kościele. Jak masz takie fajne pragnienie, żeby ten, żeby być w kościele, chodzić do kościoła, to tym bardziej.
Ale to już jest w ogóle większy problem, czyli zaangażowanie świeckich w kościół i tak dalej.
O zaangażowaniu świeckich w kościele będziemy jeszcze mówili. Dzisiaj przechodzimy do tematu o naszego, nasze pragnienie Boga. W czym się przejawia? Tym powiedziałeś, że chcesz chodzić do kościoła, okej, niech będzie, ale chodzić?
Znaczy oczywiście, że nie chodzi o takie chodzenie do kościoła tylko po to, żeby tam chodzić, ale przede wszystkim, żeby się modlić, ale myślę, że takie pragnienie Boga najlepiej pokazuje się w takich sytuacjach życiowych, codziennych. Ja na przykład mam tak, że na przykład potrafię chodzić sobie gdzieś po ulicy i nagle mam ochotę po prostu...
<laughs> I nagle Bóg! <laughs>
Nie, nagle mam ochotę po prostu porozmawiać z Bogiem, powiedzieć mu nawet parę zdań, tak? Nie wiem, jadę rowerem.
Super, dziękuję Ci za ten samochód, który mnie ochlapał. Dzięki Ci, Boże.
No to też można oczywiście w taki sposób, ale to mogą być też różne inne tematy, tak, które podejmujesz z Bogiem.
Ale słuchajcie, czy nie mieliście kiedyś czegoś takiego, że chcielibyście porozmawiać z kimś, kto was w stu procentach zrozumie?
Ty masz żonę, podobno w stu procentach się z nią rozumiesz.
dziewięćdziesiąt dziewięć.
Znaczy jednak potrzebujesz Boga.
Dlatego potrzebuję Boga.
Dlatego masz pragnienie Boga, bo z żoną w dziewięćdziesięciu dziewięciu, a w tym, a z Bogiem stu.
Tak. Dokładnie. On zawsze zrozumie.
To właśnie jest ciekawe to, co mówisz, bo Bóg rzeczywiście zawsze nas zrozumie. Problem jest w drugą stronę, to nie zawsze my rozumiemy Boga.
Ale halo, chłopaki, no nie ukrywajmy, że wy na razie traktujecie, jakby Pan Bóg był tutaj bardzo realny, dialogi z Nim prowadzicie. Przeciętny katolik y, najczęściej prowadzi monolog względem Boga, a nie dialog.
No tak, to, to jest najczęściej to są, jest kartka z życzeniami, tak?
No troszeczkę tak. No ale no zobaczcie, no mamy różne takie formy kultu, nie wiem, modlitwy i tak dalej. Chcemy z Panem Bogiem rozmawiać. No i macie tutaj takie, dajecie piękne świadectwo życia, ale konkretnie. Modlę się, mówisz, że rozmawiasz z Panem Bogiem. Jak? Jak wy to robicie?
Wiara żadnego z nas nie jest wiarą lepszą od y, przeciętnego innego katolika.
Mhm.
I my też pewnie często, nasza trójka też często monologuje z Bogiem, tak jak powiedziałeś.
O, przepraszam, moja relacja z Panem Bogiem jest bardzo gwałtowna. Rzekłbym, że my mamy, jesteśmy ostatnio, tak, ostatnio też to mówiliśmy, u mnie tak bardziej przed rozwodem to jest, bo my tak ciągle mamy taki <clears throat> bardzo dynamiczny rozgłos.
Znaczy, to już ostatnio mówiliśmy.
Ale kto składa pozew?
Nie wiem, ale na razie bardzo często mówimy do siebie tak podniesionym głosem, zwłaszcza ja.
Mhm.
On słucha cierpliwie i potem najczęściej mi da taki cytat z Pisma Świętego, że chodzę przez dwa dni. Tak,
To ja mam podobnie też często ostatnio tak gwałtownie jakoś przeżywam swoją wiarę, ale chyba na tym też to polega, no ale de facto słowa fizycznie mówimy tylko i wyłącznie my, tak? To, co słyszymy, to jest już jakaś kwestia naszego wnętrza, więc myślę, że w ten sposób rzeczywiście możemy powiedzieć, że
ja słyszę we wnętrzu wszystko.
Ale słuchajcie, to jest też tak, że my te odpowiedzi często widzimy. My ich nie słyszymy w sensie głosu normalnego, tak uchem, tylko widzimy tam naszą odpowiedź.
Ja słyszę. W drugim człowieku.
Ty może tak.
na przykład rzeczywiście
Jak na przykład z tobą rozmawiam, czy z Hubertem, nawet z tobą.
Ale widzisz we mnie Boga.
Nie, widzę w to, ciebie, <laughs> widzę ciebie, ale widzę też Jezusa, który jest w twoim serduszku.
No, to miło.
Ale nie, naprawdę.
Bóg rzeczywiście przez nas działa.
Czasami zdarza się, że rozmawiając z wami, to mam taką odpowiedź na pytanie, które gdzieś tam Pan Bóg zadaje na modlitwie.
Ale słuchajcie, właśnie, czy to nie jest to, żeby ten homo religiosus to było tak, że
Religiosus.
wiemy, o co chodzi.
Ale ja muszę dbać o poprawność polszczyzny.
Dobrze, ale my wiemy, o co chodzi.
Odcinek.
Czy tak naprawdę my w sobie nie powinniśmy tego Boga odnajdywać?
No pewnie, że tak. Tylko gdy patrzymy na siebie, to raczej często Boga nie widzimy.
I to jest problem. Ale dobra, to zamykamy póki co. Tu jest ładnie napisane, że przez wierzenia i akty religijne. Jakie macie wasze ulubione akty religijne? Czyli nie wiem, modlitwy, medytacje, kulty, ofiary.
To myślę, że zależy tak naprawdę od momentu życia, w którym jesteśmy. Do mnie na przykład w różnych momentach życia bardzo różne formy modlitewne najbardziej przemawiają. Na przykład w ostatnich dniach zacząłem znowu gdzieś tam ponownie sięgać po brewiarz. Oczywiście nie jestem w stanie modlić się całym brewiarzem w ciągu dnia.
Nie musisz, ja muszę.
Ty musisz dokładnie, ja, ja sobie mogę trochę wybierać, chociaż nie ukrywam, że chyba najciekawszą częścią brewiarza jest godzina czytań, kiedy człowiek może poznać też, też teksty, też teksty, które niekoniecznie są tekstami znanymi, po które by się sięgnęło od tak, a można je poznać.
O, to już tak kapłańsko zaczynasz, tak, bo to nawet zakony nie mają. No dobra, okej, czyli mamy brewiarz. Co jeszcze?
Rozmowa.
Czyli?
Krótka modlitwa i rozmowa.
Czyli akty strzeliste.
Taka spontaniczna rozmowa z Bogiem?
Dokładnie.
Spontaniczna rozmowa z Bogiem.
Dokładnie.
Okej, a masz jakieś, nie wiem, yy, medytacje robisz, nie wiem, kulty, jakieś ulubione miejsca, gdzie ci jest najlepiej się modlić?
Znaczy nie, nie przywiązuję uwagi do miejsc, w których się modlę. Po prostu dla mnie każde miejsce jest odpowiednim, w którym mogę rozmawiać z Bogiem.
Dobra, rozmawiać czy monologować?
Monologować.
Czemu? Czemu?
Dlatego, że chcia-, dlatego, że chcę Mu opowiedzieć o tym, co mnie spotkało. Chcę Mu za to podziękować. Chcę poprosić Go o łaskę, o siłę do tego, co ma być.
Dobra. Ostatnio powiedziałeś, że Pan Bóg to nie jest dobra wróżka. Przypominam.
Tak.
Że nie mamy go tylko prosić. Mamy cztery formy modlitwy. Że jest modlitwa prośby, to jest najbardziej rozpowszechniona.
Mhm.
Modlitwa dziękczynna, gdzie dziękuję. Przebłagana, przebłagalna, czyli przepraszam Pana Boga. I chwalę Go, czyli uwielbienia tak zwanego. I żeby relacja z Panem Bogiem była normalna, tak wszystkie cztery są ważne.
To wszystkie cztery są ważne.
Mhm.
Mhm.
No tak. Znaczy ja żadnej, żadnej y, modlitwie w tym momencie tu nie zaprzeczam. Nie chcę zaprzeczać.
Ale zobaczcie, teraz my musimy e, z tym punktem katechizmu Kościoła katolickiego się troszeczkę zmierzyć, bo jest powiedziane, że akty religijne, czyli na przykład jeżeli mówimy o modlitwie, to mówimy o tych czterech aspektach, czy one są w naszym życiu, czy ich nie ma.
Powinny być, a to czy są, to już jest inna sprawa, bo rzeczywiście my w Kościele w Polsce zwłaszcza mam takie wrażenie, że my uwielbiamy o wszystko prosić, a z pozostałymi trzema aspektami mamy chyba największy, największy problem, chociaż ja myślę, że chyba każdy.
Chyba każdy ma ten...
Tym jednym na pewno.
Może. Przede wszystkim nie możemy przestawać się modlić, to jest najważniejsze, tak, żeby się modlić cały czas, bo jeżeli się przestaniemy modlić, i mam takie wrażenie, że na przykład jak jakaś modlitwa mi nie idzie i nagle na przykład jej zaprzestaję, to potem powrót do takiej modlitwy jest bardzo ciężki i, i to znowu trzeba zrobić kolejne kroki. Człowiek zamiast pójść do przodu, to on się no, cofnął, więc musi najpierw do tego pewnego poziomu tam wyrównać, ale myślę, że też warto szukać tych form modlitwy, z których się wcześniej nie korzystało i na przykład spróbować czegoś, czegoś nowego, czy odkryć na przykład coś na nowo. Ja na przykład w ostatnim czasie mam wrażenie, że Zaczynam odkrywać na nowo adorację, której no, naprawdę nie lubiłem przez długi czas, tak? To była dla mnie bardzo trudna modlitwa, po prostu człowiek siedział i nie wiedział, co ze sobą zrobić, a ostatnio lubię nawet wejść i nawet lubię te momenty, kiedy człowiek zaczyna przestawać nawet szukać jakichś myśli i tak dalej, tylko łapie się na tym, że po prostu siedzi i po prostu jest, tak?
Męka.
I na takim byciu. Nawet lubię takie momenty, gdy człowiek zaczyna odpływać w, w czasie adoracji. Nie wiem, czy też macie takie doświadczenie, ale no, mi się zdarza gdzieś tam po prostu film mi się zaczyna urywać dokładnie, tak?
Ja zwłaszcza jak zaczynam spać.
To się zdarza po prostu, tak? Ale myślę, że adoracja takie fajne bycie po prostu, tak, z Bogiem.
Ale to jest takie piękne, jak niech cię nawet sen nasz chwali. To jest taka moja ulubiona fraza, zwłaszcza rano albo podczas adoracji.
A któraś ze świętych też podobno zasypiała podczas adoracji.
Ja myślę, że pod tym względem mogę być świętym.
Słuchajcie, modlitwy właśnie są, to są trudne momenty w naszym życiu. No bo nie, nie ukrywam, że modlitwa dla mnie, na przykład różańcowa, jest, jest to wysiłek.
To jest wysiłek.
Uwielbiam.
Ale no dobrze, gdzie jest napisane, może nie wiem, że musimy rozwijać naszą modlitwę, jeśli wiemy, że dana modlitwa w tym momencie przynosi nam jakiś owoc, zamierzony cel.
Dobra, to inaczej. E, masz swoją żonę.
Tak.
Jesteś z nią szczęśliwy.
Jestem.
Czy rozwijasz waszą relację?
Tak.
Jak?
Przez rozmowy, przez spotkania sam na sam.
Okej, dobra. Przed chwilą powiedzieliśmy na samym początku, mhm. że modlitwa jest rozmową z Panem Bogiem. Czyli jest relacją, tak? To było na poprzednim spotkaniu, teraz mówimy dokładnie to samo. Jeżeli chcemy, żeby moja relacja pogłębiała się, tak jak ty chcesz pogłębiać swoją relację z żoną, to muszę z Panem Bogiem rozmawiać.
No dokładnie, ale jeśli ja już wiem, że ta rozmowa mi pomaga,
Dobrze, ale to przepraszam, to nie jest tak, że jak wracasz do domu, widzisz swoją wspaniałą żonę, mówisz, kochanie, był wspaniały dzień, on mówi, o, jestem z ciebie dumna, to tobie to wystarcza, idziesz do sypialni. <laughs> Jest dumna.
Jest szczęśliwy.
Super, już nie muszę z nią gadać. No bo tak trochę traktujemy Pana Boga, że dostaniemy taki mały kwiatek, jesteśmy przeszczęśliwi, a Pan Bóg chce nam dać całą łąkę. A mówimy, nie, nie, Panie Boże, mam kwiatek.
Problem jest taki, że my często po prostu nie zdajemy sobie sprawy z tego, że ta łąka jest cała. Nie?
Bo możemy więcej dostać.
no dokładnie.
A my mówimy sobie nie dosyć, bo tyle wystarczy, jestem szczęśliwy, Panie Boże, nic więcej. I wydaje mi się, że to jest największy problem, bo potem zobaczcie, jak wygląda nasza relacja z Panem Bogiem w, w Polsce. Jak tak idziecie do kościoła, nie wiem, idziecie na adorację, idziecie na jakiś różaniec, zobaczcie, co jest. My klepiemy, natomiast my nie rozwijamy naszej relacji z Panem Bogiem. Bo czemu? Bo nam się po prostu nie chce. My się... <laughs> Mam kwiatek.
Znaczy moi...
No ale osoby powinny być na tyle dojrzałe, że jeśli widzisz, że modlitwa różańcowa jej bardziej przeszkadza, niż pomaga się zbliżyć.
Jest super. Oczywiście. Tylko dziewięćdziesiąt dziewięć procent, jestem pewien, osób w Polsce nigdy nie przeszło przez wszystkie formy kultu albo przez akty mhm. religijne i powiedziało, dobra, to, tego nie czuję, to czuję, to jest fajne, tego nie, to nie jest fajne. Jakbym wam powiedział, nie wiem, czy codziennie, czy chociaż raz w życiu zrobiliście medytację nad Pismem Świętym, taką dobrą półgodzinną.
Przez miesiąc.
Poza tym, gdyby iść, poza tym, gdyby iść w tym kierunku, to przecież jedną z form kultu jest także msza święta i gdyby ktoś miał na przykład zaprzeczyć temu, że ktoś powiedziałby po prostu, że mu się no, nie podoba uczestnictwo we mszy świętej, tej niedzielnej, bo mu ta forma nie odpowiada, no to w tym momencie już ma bardzo duży problem.
Nie.
Ale Eucharystia nie jest formą, ona jest sakramentem pełnym. I w tym momencie to jest wyznacznik naszej wiary, to jest dogmat naszej wiary, nie?
No ale można też jako jakiś akt potraktować, nie?
W tym momencie.
Ale patrz, chyba to Hubert mówi o samej mszy świętej.
Tak, że po prostu gdyby ktoś powiedział, że no nie lubi y, mszy świętej, że się w tym nie odnajduje, że on woli pójść sobie właśnie porozmawiać na różańcu w tym czasie, pomodlić się na różańcu, no to w tym momencie on ma już duży problem, tak?
Mhm.
Więc rzeczywiście to nie jest tak, że możemy sobie tylko i wyłącznie wybierać te formy kultu, te formy modlitwy, tylko są takie formy, takie akty religijne, które są jednak pewnym obowiązkiem.
Dobra, teraz podsumowanie takie bardzo, bardzo krótkie. Wiemy, że wszyscy jesteśmy istotami religijnymi, tak? Dajmy na to, ogląda nas ktoś, kto nie czuje tej relacji z Panem Bogiem. Zabawmy się trochę w wujek dobra rada.
To ja życzę takiej osobie, żeby znalazł Boga w czymś, co lubi robić na co dzień. W zainteresowaniach, w swoim hobby, w rozmowie z drugą osobą.
A ja w takim razie chcę, żeby po prostu wszedł do najbliższego kościoła. Na chwilę. Żeby spróbował tam po prostu pobyć. To nic, że z Bogiem jest mu daleko, ale niech spróbuje.
Ja myślę, że powinniśmy po prostu spróbować każdego aktu religijnego. Bez różnicy, czy nam odpowiada, czy nie, sprawdzić, co jest dla mnie najlepsze. Bo nie mamy być przeciętni, że wszystko klepiemy, tylko mamy naprawdę tym żyć. Jeżeli ktoś lubi różaniec, niech modli się na różańcu. Jeżeli ktoś kocha koronkę do Bożego Miłosierdzia, to niech, tam, niech modli się koronką do Bożego Miłosierdzia. Jeżeli ktoś lubi adorację, brewiarz, cokolwiek, tylko żebyśmy próbowali, bo widzę, że mamy taki ogromny problem, chyba wszyscy, żebyśmy starali się być z Panem Bogiem. Jeżeli nie będziemy, to będziemy tacy hmm, bierni, ale wierni. A takich niestety jest coraz więcej. Więc myślę, że czas to zmienić.
O jednej formie też myślę, że nie powiedzieliśmy jeszcze o cały czas o czytaniu Pisma Świętego, bo to też jest ważne, tak? Żebyśmy po prostu zabierali się za lekturę słowa.
O lekturze słowa jeszcze będziemy jeszcze mieli osobne spotkanie. Myślę, że na tym dzisiaj zakończymy. Zachęcamy do polubienia, oczywiście do komentowania tego, co powiedzieliśmy. Wiemy, było dosyć sporo. Oczywiście subskrypcja i mówcie o nas znajomym, oby nas było więcej, abyśmy potrafili być dobrzy i homo religiosus. Przynajmniej ja.
Do usłyszenia.
Do zobaczenia.